Za chwilę na tej scenie pojawi się nasz rodzynek, najmłodszy członek naszej ekipy. Jedyny pisarz, jedyny podróżnik, jedyny kretyn. Dajcie mu ogromne brawa. Piotrek Szumowski!
Siemano, przestańcie! Dajcie spokój, wow, o mój Boże, szybko przestaliście. Ta pandemia, co nie? Wszyscy o niej mówią. Ja wam szczerze powiem, że ja trochę mam wrażenie, że ona mnie nie dotyczy. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi... Ja nie mówię, że ona nie istnieje, to nie jest to, co ja powiedziałem. Ja po prostu mówię, że ona nie dotyczy mnie. Rozumiecie, o co mi chodzi? W sensie, że jakby jakakolwiek informacja... Ja miałem... To nie jest dla mnie informacja. Rozumiecie, o co mi chodzi? W sensie, że jak leciały informacje na zasadzie tam zamykamy sklepy, to moja pierwsza myśl była, o kurwa! Ludziom zamknęli sklepy. Nieważne jaka informacja leciała, zawsze tak samo była interpretowana. Jak była informacja na zasadzie tam, o, zamykamy granice, to moja pierwsza myśl była, o nie! Będę sam w Egipcie. Nie, jakby... Ja trochę traktuję tą pandemię jak wyjście do restauracji z rodzicami. Nie wiem, czy kumacie, o co mi chodzi, ale zawsze jest tak samo, nie? Na sam koniec przychodzi rachunek, ja go czytam i mam takie, o kurwa! Dobrze, że nie mój. Moja dziewczyna bardzo nie lubi tej cechy mojego charakteru. Ostatnio mi powiedziała, Piotrek, jestem w ciąży. Ja miałem takie, ale masz przejebane. Ja nie wiem, czemu tak jest, nie? Bo ja nie mówię, że pandemia nie istnieje, ja po prostu mówię, że ona nie dotyczy mnie. I próbowałem rozwikłać, czemu tak mam, dlaczego taki jestem. I jedyne jakby możliwe rozwiązanie, ja po prostu czuję, że jestem odporny. Na fakty. Do mnie fakty nie dochodzą. Ja mam problem z informacjami, nie? Ja w ogóle mam wrażenie, że jest za dużo informacji na świecie. Jest za dużo informacji, już nawet nie wiadomo, która informacja jest ważna. Co chwilę jesteśmy bombardowani informacjami i nie wiemy, która ma znaczenie. Weźmy tak, rząd polski od niedawna może wysłać informacje wszystkim Polakom. Od niedawna, nie wiem od jak dawna, nie zrobiłem researchu. Od niedawna rząd polski może wysłać wszystkim Polakom SMS-a, może poinformować wszystkich Polaków i o czym oni nas informują? O kurwa pogodzie? Ja wiem, jaka jest pogoda. Mam okno! Nawet nie są precyzyjne informacje. Ja ostatnio dostałem znaczy mówię ja, chyba wszyscy go dostali. Było napisane, Piotrek, uważaj! Nie, było napisane, uwaga, burze na horyzoncie! Co takie, to nawet nie jest precyzyjna informacja. To powinno być, co to znaczy? Burze na... To znaczy, że są blisko czy daleko? Bo horyzont jest w chuj daleko. Ja raz próbowałem dojść na horyzont i nie dałem rady, więc było takie, to powinno być, było napisane, uwaga, burze na horyzoncie, zabezpiecz wszystko, co masz. Takie wszystko, co ma, co to w ogóle nawet, tato, chowaj pranie!
Dobrze, że rząd mi wysłał SMS-a, inaczej straciłbym wszystkie skarpetki. Ja mam wrażenie, że ten rząd ma nas, nie ten rząd, ogólnie rząd, ma nas za debili. Jak czy naprawdę wśród nas jest ktoś, kto widzi burzę, grzmoty, pioruny, jego pierwszą myślą jest latawcem. Dawno nie śmigałem latawcem. No bo oni non-stop wysyłają SMS-y, one nawet nie są precyzyjne. Kurwa, wczoraj była burza, nie dostałem SMS-a i nie byłem pewien, czy jest burza. No bo oni to nie są precyzyjne informacje. Gdyby jakakolwiek inna instytucja się w ten sam sposób zachowywała, byśmy ją kurwa spalili. Czajcie, żebyśmy mieli mechanika, który ci wysyła SMS-a, twój samochód naprawiony, przyjedź jutro, przyjeżdżasz i ci mówią, sorry, pomyliłem się. Oni powinni to lepiej wykorzystywać. W sensie ja bym to lepiej wykorzystał. Ja bym chciał być, jak gdyby ja chciał mieć tą siłę, żeby wysłać wszystkim Polakom SMS-a. I wiem, co powiecie, Piotrek, ale to nie jest jedna osoba, to jest proces, to jest sztab ludzi. Tak, ale na sam koniec tego procesu jest jedna osoba, prawda? Jest jedna osoba, która klika Enter. Może są dwie osoby. Może są dwie osoby, które w tym samym momencie muszą przekręcić kluczyk i wtedy takie mechaniczne drzwi się otwierają, z nich wychodzi dym i w środku jest gablotka z komórką z poprawnie pisanymi kontaktami do wszystkich, nie? I tam dwóch ziomków stoi na zasadzie Rafał Opony, to on? No, to on, dzwoń. Nie wiem. Jest jedna kurwa osoba. Ja bym chciał być tą osobą. Jakbym mógł wysłać wszystkim Polakom SMS-a, lepiej bym to wykorzystał. Ja bym wysłał wszystkim Polakom SMS-a w stylu odwróć się, jesteś śledzony. I wszyscy jednocześnie mieli takie po prostu kurwa, podejrzane. <laughs> Można lepiej to... Ja bym wysłał wszystkim Polakom SMS-a w stylu <clears throat> pamiętaj o 18:00. Kurwa, co było o 18:00? Ja lepiej można, ja bym wysłał wszystkim zdjęcie siura. I później chwilę później bym wysyłał kolejnego SMS-a, o sorry, pomyłka. Wiesz, co mi chodzi? Można lepiej to wykorzystać. Czy ktoś klaska? Czy ja widziałem jedną osobę, która... Czy ktoś zaklaskał? A, ja kumam, no. Ja też tak straciłem pracę. Nie. Nie. Ja bym chciał mieć odpowiedzialne stanowisko, w sensie kiedyś chciałem, teraz czuję, że gdyby nie jestem do tego stworzony. Ja nie mogę mieć odpowiedzialnego stanowiska. Ja za często się kompromituję, ja za często się upokarzam. Ja totalnie sobie nie radzę ze sławą i wiem, co sobie myślicie, Paweł, ty nie jesteś sławny, mam na imię Piotrek. I już na tym etapie sobie nie daję rady, nie? Już na tym etapie jest mi ciężko. Niedawno musiałem pójść na pocztę, musiałem coś załatwić na poczcie, coś tam. Ja w ogóle, ja nie kumam poczty. Ja nie wiem, o co chodzi w poczcie. Dla mnie poczta to jest taki internet dla starych ludzi.
Że oni tam chodzą, wysyłają papierowe maile, grasują w śmietniku, czatują w okienku, roznoszą wirusy, wszędzie zostawiają okruszki. Zauważyliście, że starzy ludzie zawsze mają okruszki na sobie? O chuj chodzi! Ja ilekroć widzę swoją babcię, ona zawsze ma okruszki na sobie. Co jest mega dziwne, bo ona od 3 lat nie żyje. I mam podejrzenie, że grabarz skurwysyn je croissanty nad jej grobem i po prostu muszę... Nie, nieważne. Jestem na tej poczcie. Jest mega staro. Wszyscy są starzy na tej poczcie. Cały budynek jest stary, wszyscy są starzy. Jakby tam na ścianie są ślady kul. Nie to, że naboi. Po prostu jakiś dziadek o kulach się wywrócił i ściana wchłonęła całego dziadka, nie? I teraz jak wchodzisz na tą pocztę, to masz twarz dziadka na ścianie, który niczym drzewo w Pocahontas ci mówi: ty myślisz, że są ludźmi tylko ludzie, których ludźmi nazwać chce twój świat. Okienko 4. I to masz takie, kurwa, co się tu dzieje? Ja jestem przekonany, że Mickiewicz napisał tam dziady, nie? Po prostu nic się ze sobą nie sklejało. Ja tam siedzę, nie do końca się dobrze czuję, nie wiem co zrobić, nie ogarnąłem, że muszę numerka wziąć, nie? Ja myślałem, że oni kurwa grają w bingo. Więc miałem takie... <laughs> 4, znowu on, kurwa! Po godzinie dochodzę do okienka, odbieram list, który jest ewidentnie zaadresowany do mnie. Wiadomo, że to jest mój list, ale pani się pyta, czy mam dowód. A ja zgubiłem dowód parę miesięcy wcześniej. Mówię, proszę pani, ja nie mam dowodu, ale ja jestem osobą publiczną. Więc proszę zweryfikować moją tożsamość. Niech pani po prostu wejdzie na mojego YouTube'a, niech pani wejdzie na mojego Facebooka, pani zobaczy, że mam setki tysięcy lajków i trochę kłamałem. I pani zobaczy, że ja to ja i jakby w ten sposób odbiorę swój list, nie? Tylko że ona zupełnie nie reagowała i cała poczta zaczęła mnie słuchać, więc ja się zacząłem podkręcać. Ja tam w pewnym momencie zacząłem mówić zdania w stylu: nie bójmy się używać słowa w chuj sławny. Niech pani po prostu wgoogluje moje nazwisko i niech pani zobaczy, że niech pani nie wyjmuje telefonu, ja wyskakuję na trzeciej stronie, ktoś mi to zjebał, ale chodzi o to, że jak gdyby niech mi pani po prostu da mój list, bo ja jak gdyby zasługuję, wiadomo, głos naszego pokolenia, no tak o sobie kiedyś powiedziałem, więc proszę pani, jak gdyby ten list ewidentnie należy do mnie, proszę mi dać ten list, a ona nie reaguje i cała poczta zaczyna mnie słuchać, ja się zaczynam wkurwiać, zaczynam mi mówić, proszę pani, czy pani nie wie, kim ja kurwa jestem, okej? To wszystko to kiedyś było moje, okej? To wszystko to jeden telefon, proszę pani, jeden telefon, ja nie wiem, do kogo miałem zadzwonić, nie? Ale kurwa w amerykańskich filmach tak mówią i czasem działa, więc ich krzyczę, jeden telefon, proszę pani, jeden telefon, jest senator tu przyjedzie, nie wiem, czy w Polsce są senatorzy, senator tu przyjedzie i pani się dowie, że to jest wstyd, skandal i hańba, żeby Polak nie mógł odebrać na polskiej, ja nie wiem, czemu patriotycznie tam zacząłem lecieć, nie? Czułem, że chwytam się, żeby Polak na polskiej poczcie nie mógł odebrać listu, to jest absolutnie wstyd, żenada, hańba i żeby pani miała czelność nie dać mi mojej, się wkurwiam, cała poczta się na mnie patrzy, to jest absolutnie niedopuszczalne. Na co ona się pyta, czy mam prawo jazdy, ja mówię tak i ona mówi wystarczy. <laughs> Dobra, słuchajcie, dziękuję bardzo, to tyle ode mnie, ja się nazywałem Piotrek, dzięki!